Witam wszystkich. To będzie taka reklama mojego serwera Minecraft. Czyli jak dołączysz do mojego serwera, to się spawnujesz gdzieś tutaj, tutaj. Tak, tu. Ten serwer jest serwerem survivalowym. Jak chcesz działkę kupić, to musisz iść do tego villagera. On jest dosłownie przy spawnie. Spawnujesz się gdzieś tutaj, villager jest tutaj. Możesz kupić działkę za jednego dirta. Kupię działkę szybko, tu. Dostajemy tą działkę, to jest ten blok. Możemy sobie to gdzieś postawić. No i tutaj jest moja działka. Jak chcecie zobaczyć, jak duża jest wasza działka, kreska PC view i to wam pokazuje rozmiar waszej działki. Mamy login slash register, takie łatwe komendy, co są pewnie na każdym serwerze. Spawn jest zbudowany przez moich kumpli. Nie chciałem, żeby ten spawn był taki duży, taka mała wioska, no to mi pasi. Mamy też walutę serwera o nazwie Kowek. No, zajebista nazwa. Jak chcecie tą walutę serwera, to wszystko, co musicie zrobić, pójść do tego villagera i możecie ją kupić. Też będziemy robili więcej villagerów i tak dalej. To jest dopiero początek serwera. Tutaj mamy kościół. Też coś, co możecie zauważyć, tutaj jest taki napis. Tak, to jest napis. Teren w zasięgu 1000 bloków jest zbugowany. Tak. Jak robiliśmy serwer, teren bardzo blisko spawnu czasami może być zbugowany, ale to nie jest zbytnio dużym problemem, bo możecie sobie dalej odejść od spawnu i tam jest wszystko już ogarnięte. Spawn jest tutaj, schodzicie po tej dróżce tutaj, po tym mościku i tutaj mamy tą jaskinię. To jest bardzo ważne, bo tutaj mamy regulamin serwera. Tutaj jest regulamin, proszę to bardzo przeczytać. Administracja oczywiście będzie miała swoje rangi, na przykład właściciel, opiekun, helper i tak dalej. Dla normalnych graczy jest tylko jedna ranga o nazwie gracz. Chciałem po prostu, żeby wszyscy byli równi na tym serwerze, nie chciałem dodawać żadnych VIP-ów i tak dalej. To jest mniej więcej wszystko. Zapraszam wszystkich na TriskovCraft i zobaczymy się na serwerze. Żegnam.